Tak szczerze, kochani, ja nie chcę tego nagrywać, ale chyba trzeba. Witam was w kolejnej horrorowej grze, która się nazywa Twisted Toys. Jest to demo, a tutaj widzę, że lalka jakaś się kręci. Nie podoba mi się to, ale zaczynamy. Ej, co się stało? Tak, dosyć szybki start. Okej, dobra. Siemano. Z zadowoleniem na ustach chcielibyśmy wam powiedzieć, że zostaliście wybrani na... <laughs> Wygraliście rekrutację, kurde. Zostaliście wybrani w rekrutacji na bycie pakowaczem w Nightmares Toy Store. Gratulacje. Okej, czyli w okropnych zabawkach. W ogóle to jest UI z tego, z Gmaila i do tego widać, że chyba to jest hiszpański albo portugalski. Twoja główna robota, twoje główne zadanie to będzie pakowanie zabawek w Customer Orders. Ok. Czyli będziesz musiał pakować zabawki tak, jak sobie tego zażyczy klient. Mamy nadzieję, że pomożesz nam przynieść jak najwięcej uśmiechów do naszych klientów. Z każdym właśnie boksem, który spakujesz. No dobrze, no to zaakceptujmy. Dzień pierwszy. Nie podoba mi się to, że taki niezły drop był. Była już taka gra o Toy Factory, z tego co pamiętam, ale mogę wyjść? Okej. To chyba mogę wyjść. Candy Station, out of order. Aha, czyli słodyczy nie mogę wziąć, szkoda. Tutaj jest mój komputer gamingowy. Ebanko. <laughs> Jebanko. Nie było tego. A, nie widać, jakie mamy zadania. No to co? No start your first order. Grab an empty box B001 to begin. Ok. Ok, mogę sobie zmieniać muzykę. Packing peanut. Tylko w głównej wersji. Ok. Mamy pudełko. Znajdź opakowanie z zabawką 10,25 i weź ją. Ok. Wziąłem. Wstawić do tego i... Ok, i peanut, i orzeszki tak zwane. Zamknij box i wstaw do delivery machine. Ok. To jest chyba delivery machine. Ale poleciał. Weź nowy toy pack z korytarza i postaw na store shelf and open it. Ok. A, dobra, tutaj jest. A co tutaj jest?
To. Okej, tutaj są światła. Tutaj jest konweyor. Nie wiem, co to jest konweyor. Mam nadzieję, że nie sprawdzę. Nie podoba mi się ta lalka. Ty mi się kompletnie, koleżanko, nie podobasz. Na szczęście się nie patrzy. Aż tak bardzo. Dobra. Weźmy nasze pudełko. Drzwi się zamkną. Ja cię pilnuję, szmaciuro, ty. Pyk, pyk. Bierzemy lalkę. T10, okej. Oj. T10, 25, okej, dobra, dobra. To muszę tą zostawić, a to wziąć. Okej, czyli cyk, cyk, cyk i cyk. Tak. 2 razy 10, 25, dobra. Jesteś tam jeszcze? Dobrze. Kładziemy, wrzucamy jedną, drugą, dwie 10, 25. Wrzucamy fistaszki, cyk i myk. Poszło. 25 i 31, dobra. Nie ruszaj się. Okej, 25 i 31, wreszcie, dobra, mamy 31, ale śmieszna kuska. <laughs> Dobra, wrzucamy. No powiem wam, przyjemna robota. Jakbym miał pracować w takim miejscu, to w sumie dałbym jakoś radę. Tak mi się wydaje. Myślę, że jest to robota, którą dałbym sobie, <laughs> z którą dałbym sobie radę. Miejmy taką nadzieję. 10:25. Powiem wam, jak na razie wszystko jest przyjemnie, tylko <laughs> sztywnie to wygląda. A to co tutaj jest? Okej, tego nie mogę otworzyć. Pilnuję cię, szmaciuro. Uważaj na siebie, ale fajna żaba. <laughs> Żaba z piwem. Mogę kucnąć? Nie mogę kucnąć. Oczywiście. Baranki z rogami. Wata cukrowa, jakaś cytrynka, kotek. Nie wiem. Ty. Moja nienawiść się budzi. 10:25. Bierzemy 10:25. Ojć! Od nowa. Możemy to wyrzucić w takim razie. Jeszcze raz. Dobra. Mhm. Aha. Włączmy latarkę w takim razie. Włączmy światła. Ja ci pilnuję, lalka. <gasps> Czy ona się obróciła? Nie podoba mi się to, że się obróciła. Światła są tutaj.
Chyba się obróciła. Ty uważaj, ja cię kurwa widzę. Nie będziesz! Nie będziesz tak mnie straszyć! Spakuj poprawne zabawki i wyślij je. Okej. 25, 31. 25 i 31. W sumie to są pluszaki, to czemu ja muszę dawać jakby zabezpieczenie? Jakby nic się im chyba nie stanie. No ale dobra, no. Aż tak się nie znam na pakowaniu. Ja zawsze w sumie zabezpieczam, ale to zwykle twarde przedmioty, a to jest pluszak dosłownie, nic mu się nie powinno stać. Poszło. 25, 31, dobra. Jest tam lalka? Jest. 31, 25. Fistaszki, zamykamy paczuszkę i wrzucamy. No to jest dosyć proste. No to gdzie jest ta? Gdzie jest ten strach? <laughs> Ja się nie boję. Aha, nic mi nie zrobisz, frajerze. Dobra. Dwie dwudziestki piątki, dobra. Jedna, druga. Dwie dwudziestki piątki. Pyk, zamykamy, wrzucamy. I całkiem przyjemnie. Ja bym mógł tak pracować, widzowie. Naprawdę, ja bym mógł tak pracować. Okej, wyłącz światła i wyłącz maszynę. Okej. No to maszyna wyłączona, światła zgaszone. Szmaciuro, uważaj. I kończymy na dziś. Dzień drugi. <laughs> Kurde. Moja ulubiona nocna praca. Tak można pracować. Pilnuję cię. Chyba jednak cię nie pilnuję? Co uważaj, laleczko. Obie uważajcie. Ja was mam na oku. Idź do stockroom. Okej. Okej, muszę iść do magazynu, wziąć paczuszkę. Okej, zapasy są tutaj. Tutaj jest stockroom. Chyba gdzieś widziałem już to. I co mam zabrać? Mam zabrać 10,22. To jest 10,22. No, czemu tu światła nie ma? Nie rozumiem.
Tu jest jedna. Cyk. Okej. 22, 25. 22 i cyk. I 25 wrzucamy. Pakujemy pinaty, zamykamy i wrzucamy. Nią. Poszło. 31, 22, 20. 20. Okej, dwie dwudziestki dwójki. 22, 22, 31. Myk, 31. Kurde. Myk. Troszkę monotonna jest ta gra. <laughs> Muszę przyznać. Strasznie. Jakby myślałem, że akcja się trochę bardziej rozwinie. Rozumiem, że to ma budować na początku napięcie, ale jakby troszkę za dużo tego, nie? Za dużo pakowania, za mało akcji. Ale przynajmniej design tych paczuszek jest bardzo ładny i mi się strasznie podoba. Też samo składanie jest ok, ale czasami mi się wydaje, że jest to zbyt, jakby to powiedzieć, sztywne. Ok, zgaś światła, wyłącz shipping machine i kończ na dzisiaj. Dobra, zamkniemy tylko te drzwi. Drzwi są zamknięte. Se uważaj. Ok, wszystko zgaszone. Dzień dobry! Kim ty kurwa jesteś? Aaa, kurwa! <laughs> Spodziewałem się czegoś innego, tak szczerze. To był taki tani jumpscare. No w sumie mój krzyk jest usprawiedliwiony, ja nie gram za często w gry horrorowe, więc mogłem krzyknąć. Tak bywa. <laughs> No cóż, kochani, mam nadzieję, że wam się podobał ten nudny symulator pakowacza. A ja w tym czasie, no co, nagrywam dla was kolejne. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa!